Czekaj.
Siema, dzisiaj gram z jakimś typem.
Czekaj. Jakim typem?
No typem, no.
Aha, ze mną.
I on chciał takiego skina. I tyle. <laughs> Dobra, w co gramy? W co gramy?
No, co chcesz?
Zaczekaj, zaczekaj sekundę.
To dawaj reaktywację.
A zaczekaj, zaczekaj. Sekundę, tylko coś zrobię.
Okej.
Dobra?
Okej.
Gdzie to jest? Muszę to znaleźć, Jezus. No.
A ile jest już oglądających?
Co?
Ile jest oglądających?
Teraz? Teraz nie wiem. Czekaj, co zobaczę sobie na sekundę twój nick. Skrzebo. Okej. Ej! Kurde, ja ci chciałem wysłać Jordany czwórki, ale dopiero za 2 dni mogę.
Co? A.
Ja ci chciałem Jordany wysłać.
To kliksa możesz.
Ale nie mogę właśnie. Ja nic nie mogę ci wysłać.
Co?
No, hopie pa, ja ci nie wiem.
A czemu nie?
Możesz otrzymać podarunek. No właśnie, nie mogę ci w ogóle wysłać. Ty pewnie nie masz L2.
Czyli?
Czekaj. No nie może ci ktoś giftów wysyłać i ty też. A więc... No niestety nie mogę ci nic ten wysłać. A chciałem ci, chłopie, tak... Co?
A co trzeba zrobić, żeby mieć L2?
O kurde, to byś coś musiał tam na Epic Games się pogrzewać.
A ja normalnie mogę wysyłać kolegom.
No ale ja ci nie mogę.
Kurde. A za ile możesz?
O Jezu, tu nie piszę, że tylko piszę, że mogę otrzymać podarunek za 2 dni, to nie. Kurde, a ja chciałem ci tak to wysłać. No nie, byś miał, chłopie, buty warte tutaj w Fortnite 1000 fałdolców.
To... No to co ten zrób? To wyjdź z Fortnite'a i włącz.
No ja przed chwilą go włączałem i wyłączałem. Jezu, czekaj, bo do mnie dziewczyna dzwoni i ciągle odrzucam.
Ja pierdolę. Jezu, nie! Czemu nie? Pół levela. Nie.
Ej.
Nie.
Ej, a weź spróbuj, jak mi Jordanów nie może.